Legalna aborcja teraz, bez kompromisów. Dlaczego? Mówicie o eugenice? Posłuchajmy nieżyjącego już profesora doktora Dębskiego o dziecku, które miał uratować inny profesor, pan Hazan. To jest dziecko, które nie ma połowy głowy, nie ma, ma mózg na wierzchu, ma wiszącą gałkę oczną, ma rozszczep całej twarzy, nie ma mózgu w środku i będzie umierało przez najbliższy miesiąc albo dwa, bo ma zdrowe serce i zdrowe płuca, aż umrze w końcu z powodu jakiegoś zakażenia. I wy takie aborcje nazywacie eugeniką. Kobiety są torturowane, zmuszane do, do porodów właśnie takich dzieci. Ten fundusz powinien się nazywać Funduszem Kroniki Zapowiedzianych Śmierci. Żadne pieniądze z waszego funduszu, żadne wsparcie na nic się nie zdadzą chodzącym trumnom, które zmuszacie do urodzenia trupa. Kościół miesza się do polityki, więc niech się nie dziwi, że w niej jest. Mówicie, że nie można być katolikiem i popierać prawa do przerywania ciąży. Ale mówicie, że już można być księdzem katolickim i gwałcić dzieci. Można, o ile się wyspowiada. Można też być księdzem, uprawiać seks ze swoją gosposią i dostanie się rozgrzeszenie. To można. A kardynał Dziwisz potem powie, że nic nie wie, nic nie słyszał i nikt mu o niczym nie doniósł. Ale teraz to wierni się buntują. Buntują się katolicy i katoliczki przeciwko temu bestialstwu, które chcecie polskim kobietom zagwarantować wyrokiem, które to jest tak zwanym wyrokiem tak zwanego Trybunału. Maltretowanie psychiczne i fizyczne, czyli przemoc, wzbudzenie potężnego strachu wśród wszystkich kobiet w wieku prokreacyjnym, zwiększenie liczby samobójstw młodych ciężarnych, zwiększenie emigracji z Polski, pogłębienie ujemnego przyrostu naturalnego. To chcecie zrobić i chcecie zmusić, żeby kobiety używały tego, tego wygiętego wieszaka, który będzie potem przekłuwał ich macice. Wykrwawią się i będziecie mieli je na sumieniu!